Dobra, witam. Pamiętacie, był problem z akwarium. Siedzę na sofie, mówię, co tam się tak zielono robi. Podchodzę do akwarium, zawsze mi choinka zasłaniała, patrzę, zielone, glony na szybie przedniej, glony na szybie tylnej, filtr zarośnięty jakimiś glonami, o co kaman. Patrzę, temperatura 20 stopni, mówię srutu tu, patrzę do tego. Za akwarium grzałka odłączona, albo ktoś choinkę chciał podłączyć, odłączyć, cokolwiek chciał zrobić, odłączył mi grzałkę. Bojownik jest ok. <clears throat> Nie wiem, czy się przeziębił, czy nie, ale wygląda na w porządku. Trzymałem go przeszło tydzień z włączoną grzałką, nie zachowuje się jakoś tam chorowicie. Co się stało? Wyleciał kokos, nie podoba mi się, zostały jeszcze te glony, ale zobaczymy, czy je będę przenosił, czy nie. Mniejsza o większość. Także dzisiaj przejeżdżaliśmy koło sklepu akwarystycznego. Mówię, zajrzę, czy są ślimaki. Wleźliśmy do środka. Patrzę, jest a z 50, ale nieruchliwe. Mówię, dobra, przejdę się po tych akwariach. Patrzę, w jednym akwarium są dwa ślimaki. Jeden jest tu, drugi jak na razie się słabo rusza, jest tam. Żyje, bo sprawdzałem, patrzyłem na niego, coś tam gmyra sobie, ale siedzi w jednym miejscu. Także dzisiaj jest który? 16 styczeń. Wleciały ślimaki po nie wiadomo jak długiej nieobecności pana sprzątacza, <clears throat> czyli pana ślimaka. Są dwa, ponieważ to akwarium będzie zmieniane na większe. Będzie takie fajne, mroczne akwarium robione, dlatego zostają roślinki i roślinki niech jak najbardziej rosną. Także jutro albo pojutrze wrzucę nawozy żwirowe, takie kapsułki pod te nasionka, pod te roślinki. I jakby mi bardziej jeszcze wybujały i więcej tego wybujało, to by było super. Także zobaczymy, co się wydarzy. Może za chwilę je nawet wrzucę. No zobaczymy, zobaczymy. Także wlecą i czekamy. Zobaczymy, jak długo zajmie moim ślimakom opanowanie tej szyby. <coughs> Sorki, byliśmy chorzy. Opanowanie przedniej szyby, tylnej szyby. Widzicie, jakie tu są gloniachy. No, bojownik wam się pokazuje pięknie, ładnie. Także dzisiaj jest dzień pierwszy i zobaczymy, jak szybko to zgryzą wszystko. Nie wiem, czy zobaczycie tego dzioba, jak pracuje. Srum, srum, srum. I zdziera, i jeździ. Dobra, nie zanudzam. Zaraz wam update'ika wrzucę z dużego akwarium, co tam się wydarzyło. No i zapraszam ponownie. No, są duże plany na ten rok, tylko że ten rok się zaczął dość ciężko. Choroba jedna, druga, Adam, żona, ja. No i tyle. No. Zobaczymy, co się dalej będzie działo. Na pewno jest plan, to akwarium zostanie zmienione na 60 w tym samym miejscu, tylko bardziej mroczne, z dużą ilością korzenia.